Uważaj. Powoli do tyłu. Okej.
Pływałem. Chodź tak.
Mati, nie podchodź.
Poszło! Nie spodziewałaś się tego, nie?
Chodź popływać. A ty bułeczkę wiesz, to nie.
Daj.
Właśnie bałem się, żeby nie dziecko. Ale przytrzymałem, żebyś powietrza nabrała.
Chodź. Daj wujkowi, daj wujkowi bułeczkę.
A ona waży tyle, co skrzynka kurczaków.
Chodź, nie? Chodź, skakuj.
No co, nie obrażaj kurczaków.
Chodź, chodź, chodź. No, skaczemy. Łup. Dobra. Jesteśmy? Skaczemy do góry?
Chciałam wyjść do wody, nie?
Ja.
Tylko grzeczniej. Tatuś podrzuci.
Trzymam. Trzymam, zobacz. Gdzie wujek? Pomachaj. Pomachaj wujkowi.
Odwdzięczy ci się na bank, nie?
To nie do wszystkiego proszę.
Co, kochanie?
Bum. Bum. Kupę? Idziemy zobaczyć?
Chcesz do mamy? Do mamy?
No zaraz.
Wyjść chcesz? No to idź.
A gdzie jest twoja bułka?
Wujek zjadł.
Idź do Patryka idź.
Ty no dla ludzi w siedziała, to zjadłem ją, co?
Zjadłeś ją.
No i wszedł gdzieś nosił to.
Daj niuni kawałek.
Siadaj.
Było dobre.
Siadaj. Uważaj, powoli, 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 bo jest blisko.
Tego pysek. Idź tam do Patryka.
Co jej się marzy?
A, o to ci chodzi. A, bawi się tam.
Idziemy zobaczyć za tymi bułkami?
Ale to ściszę na górze.
No weź, wskakuj, wskakuj.
Bo Adaś je zjadł.
Ja nie wskoczę na głowę, bo ja się boję.
O, Adaś je
No czego?
To na dupę.
To byś zobaczyła, jakie ja mam zdjęcia, jak ja skakałam, nie?
zjadł. Ale świr.
Widziałam ja was tu.
Dobrze.
A miałaś nie wskakiwać.
Stój.
A ja nie lubię, bo jak się wrzuca, to tak się drapie nogi chamsko, nie?
Czego?
A dlatego trzeba tak jak ja delikatnie widziałaś.
No.
Pati, Pati, chodź tutaj!
No wepchnij tatę, wepchnij, no.
Ja ci pomogę.
Jezu! Co się stało?
Młodego wrzucił.
Wypluj to!
Nic się nie stało.
Wypluj! Wypluj tu, do pracy. A co się stało?
No chciał tatę wrzucić, tatę.
Jedzeniem dziecko do wody.
Tuż. Tuż.
Wypluj jeszcze, nie? On przypadkiem wpadł? Nie, wrzucił go.
Nie, on go wrzucił.
No bo ja go chciałem delikatnie za ręce położyć do wody, a ty w międzyczasie pukałeś.
Uli?
Nurek!
A ty co?
Teraz Patty, zobacz, Patty!
Pati, bo!
Buu! Buu! Co? Już to dawaj, wskakuj na mnie. Oj, kurde!